W tym odcinku.
Co jest? Żeby Amelka się nie dowiedziała, dobrze?
No cześć, moja słoninko.
Hanusiu, ale czy ty w ogóle go znasz? Czy ty powinnaś iść?
O Jezu, ja go znam, go znam. Ale to nie o to chodzi. Pomożesz mi?
Dobrze, dobrze, Haniu.
Ale mamo, żeby Amelka się nie dowiedziała, dobrze? Bo jak ona się dowie, to zacznie mi dokuczać. I w ogóle będzie jakieś bzdety gadać. A w dodatku jest straszną peplą, więc od razu wszystkim rozpowiem.
Nie, no to dobrze, ale wiesz, jaka jest Amelka, ona na pewno wyciągnie skądś informację.
Ja peplam?
To idę.
Jak ona śmie mówić, że ja peplam? Ona sama pepla, nie umie dotrzymywać tajemnicy. A poza tym ona ciągle skarży na mnie mamie. Muszę się dowiedzieć, co to jest za jej tajemnica. Może wyciągnę od niej jakieś informacje.
Co chcesz? Po co tu przyszłaś?
A nie, wiesz, tak po prostu przyszłam. Wiesz, może jakieś ploteczki są w domu, czy coś?
Co?
No wiesz, ostatnio dużo siedzę w swoim pokoju, ucząc się i może mnie coś ciekawego minęło w domu. Jak myślisz, jakaś plotka?
Plotka? Że co?
No nic, będę lecieć.
Już coś węszę, musiała coś słyszeć.
O, fajne. Co to?
A gram w Logiquesta. Wsiąść do pociągu, zmiana toru. Jeszcze są dwie, może byś zagrała. Bardzo fajne.
O, no.
Dla jednego gracza.
Mamo, wiesz co?
Logiczne gry.
Bo ostatnio mnie tak mało tu spędzam z wami czasu, bo jestem w swoim pokoju i robię, wiesz, różne kreatywne rzeczy. Może jak mnie nie było, coś się ciekawego wydziało, wydarzyło? Może jakieś są ploteczki, tajemnice, Kacper nauczył się nowego słowa, albo coś jest u Hani?
Co? Nie, nie, nic nie słyszałam. Nic nie słyszałam. O, o, o. A jak to te...
Dobra, bez... Mamo, to ja idę z Karoliną na spacer. Długo mnie nie będzie.
No dobrze, dobrze.
E, mamo, dobrze słyszałam? Amelka wyszła z domu?
Tak, poszła się przejść z koleżanką.
Aha, co ty robisz?
A ja gram w taką grę dla jednego gracza Logic Quest. Oj, tu jeszcze jeden został.
O.
Zip City. Może weźmiesz, Amelka jeden wzięła.
No dobra, e, ale wiesz co, mamo? E, bo ja bym chciała cię poprosić o radę e, w podjęciu decyzji, e, jaką sukienkę powinnam wybrać, e, znaczy ogólnie w co powinnam się ubrać e, i jakiś makijaż, może taki lekki.
Mhm.
E, to chodź.
No lekki, lekki. No pokaż.
No i jak myślisz, na to wyjście taki makijaż jest okej?
Nie, no to jest stanowczo za mocny makijaż. No co ty?
No jeju.
Smoky eyes? Nie, kochanie, rzęsy, ewentualnie kreska. Bardzo delikatna albo bardzo delikatne cienie.
Hmm.
To mu się spodoba, myślę.
To w której pójść? W tej czy w tej?
No ta zielona chyba, bo ta czerwona strasznie taka krzycząca.
Oj, mamo. Ale ta jest czerwona, taka walentynkowa.
No dobrze.
Coraz bliżej rozwiązania tajemnicy. Tylko muszę jedną rzecz sprawdzić. Jak ją sprawdzę, to będę pewna na sto procent.
Ale ten chłopak ma tu przyjść, przywitać się, przedstawić się, zostawić swój numer telefonu i powiedzieć, gdzie idziecie i o której wracacie.
No dobra, dobra.
Rozumiemy się? No, to rozumiem. No, spokojnie.
Mm, jaki ona miała kod? A no tak, przecież ona ma Face I D. Dobra, poszło. Hmm, wszystko jasne.
Halo, ktoś tam jest? Halo? Hm, wydawało mi się.
Blisko było.
Co jest?
No? Co to jest?
Hania, znam twoją tajemnicę.
Amelko. Co to za muzyka?
I get lost in your deep blue eyes, like a shell in the sea.
Wiedziałam, że tak będzie.
I fall in love over and over when you're looking at me.
Co ty tutaj robisz?
I think about
No cześć, moja słoninko. Znów przytyłaś, wiesz? Podobają mi się te twoje krągłości. Poza tym, z kim się umówiłaś, wiesz? Słyszałam coś takiego, że kogoś sobie znalazłaś, czy coś w tym stylu. Znam go? Na pewno go znam. No powiedz, kto to? Zakochana para, Hania i...
Nie twój interes, dzieciaku.
O, kto jest nim, co? Zakochana para, Hania i nie twój interes. O, <laughs> a, no wiesz, jeszcze mam coś do ciebie. Taki prezencik dla twojego chłopaka. Patrz, facecik. Do schrupania.
A ty nie bądź taka mądra. Ja przynajmniej kogoś mam dla walentynki. A ty co? Widzę, że grasz w grę dla jednego gracza, czyli dla singli. No cóż, serduszko, siedź tutaj sobie i płacz w samotności, a ja się idę szykować na randkę. Żegnaj.
Zdziwisz się, ile dostanę wiadomości od wielbicieli na walentynki.
We could be forever. Just never give up, never give up on this one life together.
Chcę poczuć coś, coś prawdziwego, coś świeżego i totalnie romantycznego. Co, co jest?
Jezus Maria, nic się pani nie stało? Przepraszam bardzo, ja celowałem w...
Co, w dziką kaczkę?
Nie no, tam!
Tam, ale się...
Ja nigdy dobrze nie rzucałem, nawet jak próbowałem rzucić dziewczynę, też mi nie wyszło.
Co robisz?
Gram w grę i oglądam komedię romantyczną.
Na policję to wolałbym raczej nie.
O, grasz w grę dla singli. Co? Nawet nie zdążyłaś pójść na randkę i już cię rzucił?
E, po pierwsze, nie rzucił mnie, tylko jest chory, a po drugie, to jest gra po prostu dla jednego gracza, dla jednego inteligentnego gracza. Myślę, że się by, byś w tym nie odnalazła, moja droga.
<laughs> Wymówki.
<laughs> A ty co taka naburmuszona chodzisz? Ile dostałaś walentynek, co? Pewnie zero. A już wieczór. No nie wiem, czy jeszcze coś ci przyjdzie.
O, to się zdziwisz. Akurat dostałam bardzo, bardzo dużo. Widzisz, widzisz? No, nie mówiłam? Mm, zniżka dwadzieścia procent taniej na czekolady dla zakochanych. Jak ja nienawidzę tego święta! Jak ja nienawidzę tych komedii romantycznych!